Że kiedy myślę o Jurku, to oczywiście myślę o nim głównie jako o tym młodym aktorze, którego poznałam jeszcze był na ostatnim roku szkoły teatralnej. I od początku miał w sobie taką dwoistość, która była szalenie intrygująca. Z jednej strony bardzo był przywiązany do tej tradycji krakowskiego konserwatyzmu i takiego krakowskiego inteligenta właśnie, a z drugiej strony był zawadiaką i komediantem, który nie stronił od uciech. I ta podwójność i w jego aktorstwie, i w jego różnych rolach życiowych się powtarzała. To wszystko by nie scaliło się w jedno, gdyby nie to, że Jurek, który dawał tak dużo, miał skąd brać. I nie byłoby Jurka bez Basi. Basiu, dziękuję za Jurka.
Niby wiemy, że wszystkich nas czeka śmierć, ale nigdy nie jesteśmy na to przygotowani. Ale jak pięknie powiedziała Agnieszka Holland tutaj na pogrzebie, że Jerzy zostawił, on cały czas jest i będzie z nami. Nie fizycznie, ale metafizycznie. I to, co nam dał, to, co zostawił nam, artystom, filmowcom. Tutaj jest cała filmowa rodzina Jerzego. To jest po prostu, to jest jakieś nieprawdopodobne, wspaniałe piękno, bogactwo uczuć, przeżyć, doświadczeń. Jerzy był wielkim erudytą, był humanistą, był wybitnym, był mistrzem aktorstwa, wspaniałym reżyserem, pedagogiem. Mówię takie rzeczy oczywiste, ale to jest po prostu niewyobrażalna strata dla naszej kultury, dla kultury światowej, powiedziałabym też.
Wszyscy żeśmy go uwielbiali, podziwialiśmy jego talent, jego rolę. Świat jest smutniejszy o wiele bardziej. Wszystkie słowa jakby nie oddadzą jakby tego, co czuję, co czują moi najbliżsi też jakby w obliczu tego, co się stało, bo Jerzy Stuhr towarzyszył mojemu życiu zawsze od samego początku.
Jurek zostawił tyle śladów materialnych i niematerialnych.